Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Na zegarach siódma rano. Ja idę, później będę jechać do urzędu. Tak, moja bitwa <laughs> z urzędem trwa. Dzisiaj drugi odcinek i dzisiaj Wam opowiem, na jakim etapie jestem i dlaczego jadę, jadę do urzędu i jak udało się mi w ogóle zapisać się na wizytę, ponieważ mm, jestem zapisana na wizytę, więc o tym wszystkim opowiem w tym filmiku. Zapraszam! I tak, nie wiem jakim cudem, ale udało się mi zapisać się na wizytę. Dwa miesiące ja dzień w dzień sprawdzałam stronę internetową i wreszcie później ja już zaczęłam nie parę razy w dzień nie sprawdzać stronę, a co pół godziny ja sprawdzałam stronę i co pół godziny ja na wrzesień każdy dzień po kolei sprawdzałam i o cud <laughs> dzisiaj mam dwudziestego pierwszego września i na dwudziestego pierwszego września były otwarte e, wizyta. Nie wiem, jak oni otwierają, e, czy jak oni w ogóle, jak ten system w ogóle pracuje, że ja mówię wam, że co pół godziny ja sprawdzałam. Co pół godziny. Zaraz drogę przejdę. I tak, co pół godziny i e, była, były daty na, i godziny na dwudziestego pierwszego września. Ja już nie chciałam wcześniej coś sprawdzać, może coś wcześniej i było. Po prostu, bo <laughs> myślę zaraz jak przejdę na inny dzień, to i ten dzień też stracę. Więc tak, jadę, e, mam papiery, wszystko, wszystko jest. Ja tak mam nadzieję, że wszystko jest. O tak, o tak papierów. Pokażę Wam później, ile ja mam ze sobą papierów. E, wszystko są potrzebne. E, I co, moi drodzy, bardzo się stresuję, bardzo się stresuję, nie wiem dlaczego, ale bardzo się stresuję. Więc e, trzymajcie kciuki, żeby wszystko udało się, żeby przyjęli u mnie te dokumenty.
No i żeby wszystko było w porządku. No, bardzo jestem zestresowana, nie wiem dlaczego. Po prostu taki długi okres oczekiwania był do tego. I teraz, e, Boże, trzymajcie kciuki. Trzymajcie. Cóż, moi drodzy, przyjęli wniosek, e, dokumenty przyjęli. E, mniej więcej chyba wszystko w porządku. A teraz chyba czekanie. Ile to mi zajęło? E, ja miałam numerek jeden, e, więc e, wraz poszłam do pani. I ja byłam ile? Pół godziny. Pół godziny to wszystko zajęło. Sprawdzenia, podpisy. No, ale przyjęli. Więc już jednym problemem mniej. Teraz czekanie. Czekanie, czekanie, więc mam nadzieję, że będzie pozytywna decyzja. Też trzymajcie kciuki. Będę tak pozytywnie myśleć o tym wszystkim. No właśnie tak. Więc co ja chciałam powiedzieć? A ja chciałam powiedzieć, że następne filmiki będą wychodzić w języku rosyjskim. Myślę, że tak. Ponieważ tak jak przyjęli u mnie dokumenty i nie musiała nic sprawdzać, więc bardzo dobrze wszystko uzupełniłam. I dlatego będę robić filmiki, żeby pomóc innym osobom, jak bardzo szybko uzupełnić i żeby szybko trwało ta procedura u pani już w urzędzie, ponieważ obok mnie na innym stanowisku, za innym stanowiskiem był taki jeden pan i no tam po prostu pani już była zdenerwowana przez jego, no, z tymi dokumentami. Wszystko rozrzucone, wniosek złe uzupełniony, więc będę robić takie filmiki, żeby pokazać innym osobom, które chcą składać dokumenty na pobyt stały, jak to robić. I, i tak. I dziękuję za wasze wsparcie. Jestem pewna, że trzymaliście kciuki za mnie. Więc widzimy się w kolejnych filmikach i dzięki, i pa!